Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku Strzelca. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego u Was się pojawi, czego możecie się spodziewać w tym miesiącu. Energia główna. 7 buław. Co odchodzi do przeszłości? Dwa miecze. Co nowego u Was się pojawia we wrześniu? 7 mieczy. Jaka jest dla Was rada? 8 pucharów. I z jaką energią kończycie czas września? Karta Rydwanu. Zobaczmy jeszcze, co w tle. Królowa monet. Karta, która wskazuje na to, że pewien sukces finansowy, pewien sukces materialny cały czas będzie towarzyszył Wam. Będziecie mieć w głowie albo jakiś projekt, albo jakieś zadanie, które chcecie wykonać, którego chcecie się podjąć. Być może coś, co udało Wam się załatwić w ostatnim czasie bardzo korzystnie, cały czas będzie do Was wracać, czyli na przykład jakieś konsekwencje tego, że dostaliście podwyżkę, po prostu będziecie dysponować większą ilością pieniędzy i cały czas ten komfort finansowy będzie do Was wracał, będziecie mieli poczucie bezpieczeństwa w tym miesiącu, będziecie mieli poczucie, że panujecie nad sytuacją, że dobrze sobie radzicie finansowo, że potraficie zarządzać tą sferą. Ta karta wskazuje też na to, że być może jakaś osoba w Waszym miejscu pracy albo z którą po prostu współpracujecie w jakimś stopniu, będzie niezwykle ważna. Osoba doświadczona, osoba dojrzała, osoba, która dysponuje również całkiem sporymi pieniędzmi, może jej zależeć na kontakcie z Wami. Współpraca z tą osobą będzie dla Was bardzo ważna. Będziecie mieli wrażenie, że jest to jakiś kluczowy dla Was projekt, jest to kluczowe zadanie i cały czas będzie powracać współpraca właśnie z tą osobą, z instytucją, z jakąś firmą, która naprawdę jest dla Was ważna i z którą chcecie dalej rozwijać współpracę. Kontakt właśnie z tą firmą będzie dla Was wyjątkowo istotny. Główną energią natomiast jest siódemka buław. To jest karta upartości, zawziętości, bez względu na to, czy akurat czujecie, że coś Wam się udaje lub nie, czy czujecie, że macie kłody pod nogami, czy czujecie wsparcie innych osób, czy też nie. Karta ta wskazuje na to, że idziecie po swoje, idziecie do przodu, idziecie w kierunku, który jest dla Was niezwykle ważny, który jest dla Was korzystny, który sobie wymarzyliście. To jest Wasza własna decyzja, w jakim kierunku się rozwijacie i co chcecie osiągnąć. Nie kierujecie się opinią innych, nie kierujecie się tym, czy macie wystarczającą pomoc z zewnątrz, czy macie różne inne czynniki Was wspomagają, czy nie. Karta ta przede wszystkim mówi o upartości, zawziętości, o wymyśleniu sobie pewnej drogi, pewnej idei, pewnego pomysłu i realizacji tego, co macie w głowie, bez względu na wszystko. Nawet jeżeli czujecie się czasami niepewnie, nawet jeżeli czujecie, że nie wszystko idzie tak, jak sobie to wymarzyliście, i tak idziecie w kierunku, który jest dla Was najważniejszy. Do przeszłości odchodzi jakaś rozterka. Mieliście jakąś sprawę przede wszystkim związaną z Waszym rozwojem edukacyjnym, z Waszym rozwojem intelektualnym. Mogła to też być jakaś bardzo niejasna komunikacja z drugą osobą, albo w pracy, albo w domu. I mieliście wrażenie, że musicie na coś się zdecydować, że coś musicie wybrać. Była tutaj naprawdę spora praca intelektualna z Waszej strony, musieliście na coś się zdecydować. Trudno było podjąć tę decyzję, trudno było zdecydować się na to, czy na przykład komunikacja z daną osobą była dla Was korzystna, czy komunikacja w pracy z jakąś instytucją, czy z jakimś współpracownikiem było dla Was tym, czego się spodziewaliście, tym, o czym marzyliście. Tak więc karta ta symbolizuje pewną rozterkę, rozmyślanie nad tym, czy coś jest dla Was odpowiednie, na co się zdecydować, co jest dla Was najkorzystniejsze. Ta rozterka już odchodzi do przeszłości. Wygląda to tak, jakbyście doświadczyli przypływu pewności siebie. Ta karta siódemki buław ewidentnie wskazuje na to, że wiecie, po co idziecie, wiecie, co chcecie zdobyć, wiecie, nad czym pracujecie i co jest dla Was ważne. Wszelkie rozterki w tej energii są już nieważne. To, co nadchodzi, to 7 mieczy. Karta wskazująca na spryt, karta wskazująca na bardzo niekonwencjonalne myślenie, wskazująca na to, że musicie kierować się podejściem, które być może jest niepopularne, które być może do tej pory Wam nawet nie przyszło do głowy, ale żeby osiągnąć cel, żeby osiągnąć to, na czym Wam zależy, musicie myśleć właśnie niekonwencjonalnie, nieszablonowo. Musicie podejść do pewnej sprawy, do pewnego problemu w zupełnie inny sposób, z innej perspektywy, być bardzo kreatywnym, nawet jeżeli wiąże się to z tym, że nie wszystko będzie dokładnie wyglądało tak, jak sobie wymarzyliście. Nawet jeżeli poniesiecie jakieś nieznaczne straty, karty mówią o tym, żeby być otwartym na inną perspektywę, być otwartym na rozmowę z inną osobą, na otwarcie się na perspektywę osoby, która ma doświadczenie w tym temacie, która może Wam pomóc, która nawet jeżeli nie wzbudza, nawet jeżeli ten pomysł nie jest dla Was idealny, nawet jeżeli nie pokrywa się w 100% z tym, co sobie do tej pory zaplanowaliście, warto wziąć to pod uwagę, warto otworzyć się na rozmowę z inną osobą, warto otworzyć się na nową perspektywę, warto szukać nowych metod rozwiązania danego problemu. Ta karta bardzo często wskazuje na zmaganie się z jakimś problemem intelektualnym, coś, co do tej pory było dla Was naprawdę skomplikowane i chcieliście to rozwiązać w sposób konwencjonalny, albo komunikacja z daną osobą, która do tej pory była dla Was oczywista, była dla Was łatwa, była dla Was przejrzysta. Karta ta sugeruje, że trzeba będzie podejść do tego wszystkiego w trochę inny sposób, będzie trzeba użyć innych metod, trzeba będzie wykazać się cierpliwością i kreatywnością, żeby osiągnąć to, na czym Wam najbardziej zależy. Rada dla Was to ósemka pucharów, karta wskazująca, sugerująca Wam, żebyście nie bali się zrezygnować z czegoś, co Wam już nie służy, co jest dla Was niewłaściwe, co jest dla Was niekorzystne. Ósemka pucharów to sytuacja, w której czujemy się przywiązani do czegoś, czujemy się przywiązani do jakiejś relacji, do jakiejś osoby, czujemy się przywiązani do jakiegoś projektu, zadania, nad którym pracowaliśmy od dłuższego czasu, do jakiegoś pomysłu, który naprawdę był nam bardzo bliski. Chcieliśmy to zrealizować kiedyś, natomiast jest to czas, w którym trzeba odciąć się od czegoś, co jest dla nas niekorzystne, co jest nieracjonalne, co jest dla nas niewłaściwe, co jest dla nas toksyczne, co jest dla nas nierozwojowe, co nie będzie nam pomagało w rozwijaniu swojego potencjału, swoich możliwości, swoich talentów. Jeżeli jest coś, do czego jesteście przywiązani, a jesteście jednocześnie przekonani, że nie jest to dla Was korzystne, że nie jest to dla Was dobre, karty mówią o tym, żeby odciąć się od tego, żeby nie kontynuować czegoś, co jest dla Was złe, dlatego że jest to po prostu nieprzyszłościowe i nie jest to dla Was rozwojowe, nie przyniesie Wam to niczego dobrego, tylko zatrzyma Was w miejscu i nie pozwoli Wam się rozwijać w kierunku, który jest Wam pisany, który jest dla Was najlepszy. Pod koniec miesiąca nadchodzi ogromna zmiana i karta Rydwanu wskazuje na bardzo daleką podróż, na bardzo ciekawą przygodę, bardzo ciekawe wyzwanie.
Może być to nawet szansa na to, żeby zmienić zawód. Jest to karta ogromnych możliwości, jest to karta wielkich zmian, wielkiej szansy na to, żeby pójść w kierunku, który jest dla nas bardzo atrakcyjny, który jest dla nas bardzo przyjemny, który pozwoli nam rozwijać się, który pozwoli nam osiągnąć dokładnie to, co sobie wymarzyliśmy. Będzie się to wiązało ze zmianami, będzie się to wiązało z niestabilnością, z ciągłą zmianą, na przykład towarzyską, z ciągłą zmianą miejscu pracy. To jest bardzo ciekawa, bardzo twórcza, bardzo kreatywna energia, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy też intelektualne. Będziecie mieli w sobie bardzo dużo pomysłowości, dużo kreatywności, będziecie mieli wrażenie, że naprawdę spełnianie się intelektualne, spełnianie się w pracy, spełnianie się, jeżeli chodzi o Waszą edukację, jest dla Was, przychodzi Wam dużo łatwiej, dużo sprawniej. Będą się pojawiały też bardzo ciekawe propozycje pracy, współpracy, szanse na to, żeby całkowicie zmienić swoje otoczenie. Tak więc, moi drodzy, to jest bardzo ważny i też bardzo dobry miesiąc dla Was. Skupiacie się na pewnym celu, skupiacie się na pewnym zadaniu, chcecie wykonać coś bez względu na wszystko, jesteście zdeterminowani. Do przeszłości odchodzi pewna rozterka, pewne rozdroże, które było dla Was dosyć męczące. To, co nadchodzi, to jest energia, która mówi o tym, że warto myśleć niekonwencjonalnie, warto myśleć nieszablonowo, warto otworzyć się na perspektywę innych osób i posłuchać tego, co inni mają do powiedzenia, posłuchać tego, w jaki sposób inne osoby podeszłyby do sprawy, która jest dla Was ważna. Być może będzie to dla Was inspiracja, być może znajdziecie szansę na to, żeby załatwić sprawę w zupełnie inny sposób. Pamiętajcie o tym, żeby nie tkwić w czymś, w jakimś projekcie, w jakimś zadaniu, żeby nie być przywiązanym do czegoś, co jest dla Was niekorzystne, co jest dla Was toksyczne, co jest dla Was nieprzyjemne, co nie jest dla Was przyszłościowe i rozwojowe, tylko dlatego, że poświęciliście temu do tej pory sporo czasu. Jeżeli czujecie, że to nie jest to, warto się od tego odciąć, warto zmienić kierunek myślenia, kierunek działania, dlatego że pod koniec miesiąca nadchodzi wielka szansa na rozwój, wielka szansa na podróż, na zmianę Waszej pracy, na zmianę Waszego otoczenia, na zupełnie inny sposób działania i myślenia. I karta Rydwanu będzie Wam towarzyszyła jeszcze na początku października. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.